Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W tym filmie zaprezentuję, a raczej zrobię test, którego jeszcze nigdy nie robiłem. To jest test routera R15, znacie go, który pokazywałem niedawno na swoim kanale. I test ten będzie odbywał się w taki sposób, że pierwszy film, czyli ten, w ogóle to jest pierwszy film na kanale, który robię w tym stylu i bez większego sprzętu do tego zaangażowanego, więc jakość może być troszeczkę gorsza. I teraz tak, test będzie podzielony na dwa odcinki. Pierwszy odcinek to będzie test oczywiście zasięgu Wi-Fi, bo tego nie dopowiedziałem. Będzie robiony w domu, w którym są drewniane ściany, drewniane stropy na dwóch piętrach. Zobaczymy, czy Wi-Fi sobie radzi zarówno w technologii 2.4, jak i 5 GHz. Pomiary będę robił przez Wi-Fi Analyzer. Będziecie mieli w rogu pokazane zrzuty tego Wi-Fi Analyzera, jak wyglądają, więc na bieżąco będziecie śledzić w momencie, jak będę oddalał się od routera, jak spada zasięg, w jaki sposób spada zasięg i jak to wygląda. Pamiętajcie, że zasięg to nie wszystko, jest jeszcze kwestia samego dostępu do internetu, który jeżeli jest kiepski, no to w tym momencie Wi-Fi Wam niewiele pomoże. Ok, to w takim razie ja zebrałem się do testów i zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Dobrze, jestem teraz na pierwszym piętrze, zaraz nad routerem. Jak zobaczycie, zasięg tego routera troszeczkę spadł. Jest w tej chwili na poziomie minus 50, minus 45 decybeli. Tak mniej więcej można odczytać z tej skali. I to dla częstotliwości 2,4 GHz. Przełączę się na częstotliwość 5 GHz i tutaj jest troszeczkę lepiej. Jest minus 55, no prawie minus 60 decybeli. Zwróćcie uwagę, że dookoła są tylko dwie dodatkowe sieci. Te dwie sieci to inny router i nie ma więcej zakłóceń. Wy możecie nie mieć tak komfortowych warunków do robienia testów. Tu praktycznie rzecz biorąc żadna dodatkowa sieć nie istnieje. Dlatego też nie wpływa na dodatkowe zakłócenie, jeżeli chodzi o pomiary. W bloku, w którym, czy w mieszkaniu, domu, w którym jest dookoła mnóstwo sieci, ten zasięg może być zaszumiony i może nie być tak dobry, jak byśmy chcieli. Dobra, idę na kolejne piętro. Tutaj kolejny strop drewniany, więc pomiar będzie taki, jak zakładaliśmy.
Teraz jestem już na ostatnim piętrze, na drugim piętrze i sytuacja wygląda w ten sposób, że przy 2,4 GHz ta sieć nadal jest utrzymana. Zasięg jest nadal całkiem niezły. To jest nadal minus 55 mniej więcej przy 2,4 GHz i przy 5 GHz to minus 70, o, powiedzmy minus 70. Oczywiście w rogu ekranu również pojawiają Wam się te pomiary. Widzicie je praktycznie cały czas. Tak więc na jednym routerze teoretycznie jesteście w stanie ogarnąć cały dom z dwoma piętrami, gdzie budulcem jest drewno. Następny test zrobimy sobie w domu, już gdzie stropy są żelbetonowe. Tam na pewno tak fajnie to nie wyjdzie. Ja jeszcze jeden test zrobię. Za chwilkę wyjdę na dwór i tam zrobię test Wi-Fi, ale za szybą. Za dużą szybą, ogromną szybą, która jest dodatkowo, znaczy drzwiami całymi szklanymi, które dodatkowo są jeszcze wypełnione argonem. To jest specjalny gaz, który stosuje się do... Dobra, nie będę się wymądrzał, wiecie pewnie lepiej ode mnie. Niemniej jednak te drzwi stanowią dość dużą przeszkodę dla Wi-Fi i tam jeszcze sobie zrobimy test tego zasięgu. No i świetnie, jestem już na dworze, tak więc znacznie lepsze oświetlenie. No i słuchajcie, zasięg jest następujący. Tutaj jestem za takimi dużymi szybami, zobaczcie. Znaczy drzwiami szklanymi, jak wspomniałem przed chwilą. O, może tak mnie zobaczycie trochę lepiej, bo się jakoś za bardzo rozświetliłem. I teraz zasięg jest na poziomie 50, wróć, 40 paru decybeli. Czyli zobaczcie, przy 2,4 wystarczyło się oddalić dosłownie o kilka kroków. Jest to może 10 kroków, nawet nie. Ja ten router w tej chwili widzę, może ze 4-5 kroków od tego routera. I zobaczcie, jak bardzo różnią się te pomiary sprzed chwili, kiedy stałem piętro wyżej, dwa piętra wyżej i kiedy stałem tuż przy routerze. Zobaczmy teraz 5 GHz, no to tutaj jest około 60, minus 60 decybeli. Zobaczcie.
A zresztą macie w prawym górnym rogu screen tego, więc sami widzicie. Więc no nie można powiedzieć, że wszystkie materiały mają taką samą tłumienność. W związku z tym bardzo ważne jest, a jeszcze nie zaznaczyłem, ja jestem na tym samym piętrze co router, tak? Czyli jeżeli go widzę, mam go dosłownie w zasięgu, nie wiem, 4-5 kroków, może 3, to bardzo ważny jest też, jaki jest materiał pośredniczący. I może się okazać tak, że macie lepszy zasięg przez strop drewniany niż przez szybę. Są takie tabele na internecie pokazujące ten zasięg, to znaczy tłumienie, i możecie sobie zobaczyć, jak uda mi się znaleźć, to podrzucę. Dobra, bo widzę, że jestem za bardzo rozświetlony. Coś moja kamerka sobie chyba z tym nie radzi. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnej części, w której pokażę już stropy żelbetonowe i tam zobaczymy sobie, jaka będzie tłumienność. Myślę, że tak kolorowo nie będzie, ale to testy pokażą. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych testach i w następnych filmach. Cześć!